Kinga Wierzbicka kontra Książulo. Sprawdźmy, który przepis na cynamonki jest lepszy.
Musicie wiedzieć, że jestem lewy w tego typu wypieki, dlatego jestem idealną osobą, by to sprawdzić. Przepisy znajdziecie u nich, a ja tylko opowiem, czym one się różnią. Książulo użył suchych drożdży i jogurtu greckiego, a Kinga świeżych i kwaśnej śmietany. Najpierw przepis Książula. Użył on mąki uniwersalnej czterysta osiemdziesiąt, z tego co zauważyłem na filmie, i dosyć mocno roztopionego masła do ciasta. Nie przepadam za wypiekami z ciasta drożdżowego i tutaj również przeżyłem z trzy załamania nerwowe.
Wytłumaczcie mi, to jest kilo mąki i, nie wiem, litr mleka. I nieważne, kto to zmiesza, to jest taka sama wilgotność. To czemu to jest taki glut? Ja się pytam, ktoś mi to wyjaśni? Wyrabiam to już dwadzieścia minut. No co, ktoś ma suche mleko?
Finalnie dodałem o czterdzieści pięć gramów więcej mąki, odstawiłem do wyrośnięcia na czterdzieści pięć minut. Książulo w farszu i kremie użył jakiejś kosmicznej ilości cukru, więc ja zmniejszyłem o dwadzieścia pięć procent, co nadal jest mega słodkie jak dla mnie. Kiedy przełożyłem ciasto na blat, to odzyskałem nadzieję, że coś z tego będzie. Rozwałkowałem, nałożyłem nadzienie i zaczęło to jakoś wyglądać. Odmierzyłem na równe części, tak to się finalnie prezentowało, polałem podgrzaną śmietanką, trzydziestką i do pieca.
I do pieca, i do pieca.
No i voila, a raczej muala, efekt końcowy i lecimy z przepisem Kingi. Jak już wspomniałem, rozczyn na bazie świeżych drożdży, cukru, ale i dodatkowo dwie łyżki mąki. Ładnie nam zapracował, więc dodaję pozostałe składniki. Kinga rekomenduje mąkę typ pięćset pięćdziesiąt, ale czterysta pięćdziesiąt czterysta osiemdziesiąt też ujdzie. Dodałem ekstra trzydzieści gramów mąki, ale i tak wyrabiało się o wiele łatwiej i nie było tak mokre. Poza tym użyła również prawie dwa razy mniej cukru i trochę mniej masła. Farsz i krem z dodatkiem soku z limonki przygotowany, więc zabieram się za wałkowanie. Nakładam farsz, zawijanie, dzielę na równe części i już wygląda to zdecydowanie lepiej, ale może to też zasługa ciasta. Polałem podgrzaną śmietanką, trzydziestką i do pieca.
Patrzcie, jak to pięknie wygląda. Ok, smarujemy i testujemy. Te były pierwsze gotowe, więc może po prostu zostajmy przy tej. One mają już dwie godziny i nadal są fajne, miękkie, mocno docukrzone. Reset kubków smakowych. No i zobaczmy, co tu Kinga przygotowała. Te również mięciutkie. Mój werdykt jest taki, że oba te przepisy to są bardzo dobre przepisy na cynamonki, ale te Kingi nie są aż takie słodkie, co dla mnie jest dużą zaletą i jednak świeże drożdże robią robotę. A wy dajcie znać, które testowaliście i które są według Was lepsze.